Dzień dobry, witam Państwa w porannym komentarzu. Dzisiaj ważne wydarzenie w Polsce, mianowicie będzie publikacja decyzji agencji Moody's w sprawie ratingu dla Polski. E, ważne dane będą też ze Stanów. O godzinie czternastej trzydzieści sprzedaż detaliczna i szesnastej e, indeks nastrojów. <clears throat> Natomiast wcześniej o ósmej z Niemiec P K B za pierwszy kwartał oraz inflacja konsumencka. Teraz przejdziemy do głównych instrumentów. Na kontraktach na indeks S and P pięćset mieliśmy wczoraj spadki do poziomu dwa tysiące czterdzieści dziewięć, potem odbicie. Obecnie jesteśmy znowuż blisko poziomu dwa tysiące czterdzieści dziewięć. Prawdopodobnie w krótkim terminie ten poziom zostanie obroniony, dojdzie do jakiegoś, e, korekcyjnego odbicia, natomiast w dalszej perspektywie, powiedzmy dzień, dwa, możliwy powrót do wsparcia na poziomie dwa tysiące trzydzieści. No i potem powstaje kluczowe pytanie, czy to wsparcie zostanie obronione i dojdzie jeszcze do jednego odbicia w rejon dwa tysiące siedemdziesiąt, dwa tysiące osiemdziesiąt, ten ostatni szczyt, czy też z marszu zostanie rozbite to ważne wsparcie. Trudno w tej chwili powiedzieć, ale warto się przygotować na scenariusz, w którym rynek może obronić to wsparcie, odbić się i dopiero w dłuższej, kilkusesyjnej perspektywie dojdzie do przełamania tego wsparcia. Przełamanie wsparcia otwiera drogę do poziomu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Fala spadkowa z tego szczytu do tego poziomu myślę, że może potrwać gdzieś około dwóch tygodni. <clears throat> Przechodzimy do sytuacji na wykresie rynku niemieckiego. Tutaj w krótkim terminie my-, myślę, że jest możliwy powrót w rejon około dziewięć tysięcy siedemset trzydzieści. Po obronie tego wsparcia możliwy <clears throat> ruch do góry <clears throat> i po nieudanej próbie przełamania oporu na dziesięć sto możliwy w dłuższym terminie powrót na dziewięć tysięcy pięćset. Polski rynek. Od wielu dni polski rynek przygotowuje się już do obniżenia ratingu. No i dzisiaj prawdopodobnie po, po, ses-, po zakończonej sesji będziemy mieli decyzję w sprawie ratingu i można oczekiwać tego, że rynek może cofnąć się w rejon tysiąc osiemset punktów. Indeks WIG dwadzieścia i ma tutaj wsparcie ważne. Myślę, że próba przełamania tego wsparcia z marszu się nie uda i w efekcie dojdzie do jakiegoś odbicia, więc trzeba tutaj uważać. Gdyby doszło do obniżenia ratingu, wcale nie musi to oznaczać silnych spadków. E, teraz przechodzimy do wykresu euro-dolara. W krótkim terminie możliwy jest powrót w rejon tutaj tego dołka piątkowego, to jest poziom jeden trzynaście sześćdziesiąt. Nieznacznie niżej mamy silne wsparcie na poziomie jeden trzynaście czterdzieści, więc może się okazać, że próba przełamania tych wsparć się po prostu nie uda, potem rynek zawróci na północ i w dłuższej perspektywie jeden dwa dni możemy zobaczyć opór, znaczy atak na opór jeden czternaście pięćdziesiąt. Po nieudanej próbie przełamania tego oporu rynek może ponownie wrócić na południe i wtedy może się już zacząć ta fala kolejna spadkowa, której celem będzie przebicie wsparcia na jeden trzynaście czterdzieści i dojście do poziomu jeden dwanaście dwadzieścia. Na wykresie dolara do złotego od kilku dni mamy tutaj lokalną korektę i prawdopodobnie dzisiaj, gdy będziemy mieli obniżkę ratingu, będziemy mieli reakcję na osłabienie naszej waluty, to na dolarze do złotego i na euro złotówce w dłuższej perspektywie w maju można byłoby oczekiwać powrotu w rejon cztery czterdzieści dziewięć, cztery pięćdziesiąt jeden. Wczoraj na złocie mieliśmy dosyć silne ruchy. Najpierw nieudana próba przełamania tutaj tego ważnego szczytu, potem dosyć spore spadki, nawet żeśmy spadli do poziomu prawie tysiąc dwieście sześćdziesiąt cztery. Dzisiaj z kolei w nocy rozpoczęło się odbicie. Wygląda na to, że cały ten ruch wzrostowy z tego tutaj dołka e, może przyjąć postać jakiejś wzrostowej trójki. E, ewentualnie druga możliwość jest taka, że po prostu będzie to jakaś korekta płaska, czyli mieliśmy falę A, falę B, tutaj fala C, niewielkie przekroczenie tutaj tego lokalnego szczytu, potem rynek zawraca na południe i tutaj się ciekawe rzeczy mogą dziać, gdyż gdy dojdzie do przełamania ważnego wsparcia na poziomie tysiąc dwieście sześćdziesiąt jeden, otwiera się droga do spadku w rejon tysiąc dwieście jedenaście do tysiąc dwieście dwadzieścia pięć. No i przechodzimy do sytuacji na wykresie ropy. Na ropie mieliśmy wczoraj nowy szczyt na poziomie czterdzieści siedem. Nie udała się próba trwałego przełamania tutaj oporu na poziomie czterdzieści sześć pięćdziesiąt pięć, doszło do gwałtownego spadku. Potem doszło jednak też do sporego odbicia. Znowuż mamy spadek, więc widać, że część inwestorów jest niepewna co do tego, jaka będzie sytuacja w dłuższej perspektywie. Wydaje mi się, że przesilenie wczoraj mogło nastąpić. W krótkim terminie możliwy powrót do, znaczy test tego wsparcia w rejonie czterdzieści pięć siedemdziesiąt pięć w korpusach świec. Prawdopodobnie wsparcie zostanie obronione, więc można oczekiwać jakieś od-, na jakieś odbicie. Natomiast potem w dłuższej perspektywie, gdy to wsparcie zostanie przebite, wtedy już powinno się wyjaśnić, że kurs ropy wrócił do wnętrza konsolidacji i za kilka sesji moglibyśmy na przykład oczekiwać tego, że wrócimy w rejon czterdzieści trzy, czterdzieści trzy, trzydzieści. To w tej chwili wszystko. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.